Kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada śnieg, śnieg, śnieg.
Kiedy pada śnieg, miliony serc, mój radosny śpiew grzeje jak piec, mój radosny śpiew wyzwala śmiech. Kiedy pada śnieg,
Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg, śnieg, śnieg.
Kiedy pada śnieg, to nawet stróż tę radosną pieśń powtarza już, tę radosną pieśń na ustach nieś. Kiedy pada śnieg,
Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada.
Ciężka jest praca stróża, gdy śnieżek pruszy, lecz nie bądź smutny, stróżu, gdyż
Gdyż, gdyż,
choć pensja jest nieduża, do góry uszy, po niżu zawsze idzie wyż.
Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada śnieg, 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 kiedy pada śnieg, śnieg, śnieg.
Kiedy pada śnieg, to nawet mi ciepło w nogi jest, choć mróz skrzypi. Ciepło w nogi jest, bo pioska ta wszystkich rozgrzewa.
Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg, śnieg,
Śnieg, śnieg, kiedy pada śnieg, śnieg, śnieg,
kiedy pada śnieg,
śnieg, śnieg, kiedy pada.
W challenge Kolęda dla Hospicjum weszliśmy nie tylko śpiewająco, ale oczywiście na sportowo. Bardzo dziękujemy Centrum Kultury Podgórza za nominację, a my nominujemy MPK Kraków, Wodociągi Miasta Krakowa i Zarząd Dróg Miasta Krakowa. Zapraszamy, przyłączcie się do zbiórki, której celem jest wsparcie Hospicjum Świętego Łazarza w Krakowie. Link znajduje się w opisie filmu. Zapraszamy serdecznie, bo razem możemy więcej.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.